Jak powstało słowo Polska? To nie tylko nazwa kraju, to echa tysiącleci. Czy znasz jego prawdziwą historię? Nazwa Polska pochodzi od plemienia Polan, które zamieszkiwało dorzecze Warty. Nazwa ta oznaczała dosłownie ziemię Polan lub kraj Polan. Samo słowo Polanie wywodzi się od prasłowiańskiego pole, czyli otwarta przestrzeń, równina, pole uprawne. To fascynujące, jak nazwa naszego kraju jest związana z krajobrazem i stylem życia naszych przodków, ludu rolniczego osiadłego na otwartych przestrzeniach. Początkowo termin Polska odnosił się do Małopolski i Wielkopolski, czyli głównych ośrodków państwa piastowskiego. Z czasem, wraz z rozszerzaniem się państwa, nazwa ta objęła cały kraj. To piękny symbol naszej tożsamości, zakorzeniony w ziemi i historii. Co najbardziej cię zaskoczyło w tej historii? Daj znać w komentarzu. Polub i subskrybuj, a będziesz trochę mądrzejszy każdego dnia.